Na imię Zuzia, jestem najmłodsza wśród załogi Meringer i dzisiaj przedstawię Wam wszystkie moje koleżanki z działu sprzedaży. Właśnie będziemy wchodzić do firmy i przyjechała do nas Sandra, moja pierwsza koleżanka.
Cześć!
Sandra jest w firmie już od ponad 5 lat i wybrała Meringer ze względu na to, że może się rozwijać i że ma gdzie przechowywać swój piękny sportowy rower, którym uprawia całoroczne wycieczki do pracy. Jesteśmy już w środku i będziemy wchodzić do firmy. Albo mi się wydaje, albo czuję już zapach kawy w tym miejscu, ale zobaczymy, co dzieje się u moich koleżanek na sali sprzedaży. O, nie myliłam się.
Hej, właśnie szłam do ciebie z kawą.
<laughs> Dzięki. Gdyby nie Meringer, Agata na pewno byłaby baristką, ale no, kto wtedy dbałby o to, żebyśmy miały kawę? Agata jest niezastąpiona też w reklamacjach kurierskich, także poznajcie Agatkę. I myślę, że od razu możemy przejść do naszej trenerki Celiny. Celinka jest niezastąpiona w rozmowach z klientem biznesowym. Poznajcie Celinkę. No i Celinka ma najładniejsze okulary z nas wszystkich, musicie to wszyscy przyznać. I też co roku dostaje bardzo ładne, personalizowane kartki świąteczne. Myślę, że możemy Wam pokazać.
Hello, dzwonię, fakturuję, trenuję, zapraszam. Rozmowy z klientami są bardzo przyjemne, branża medyczna jest bardzo sympatyczna i kulturalna, miło i fajnie rozmawia się z klientami, którzy wiedzą, czego potrzebują, także zapraszamy. O, dzwoni, przepraszam. Dzień dobry, panie doktorze, dzień dobry, witam pięknie i serdecznie. Kłaniam się pięknie.
No to jak już mam tą kawę, to do kawy przydałoby się coś słodkiego. Mam u nas taką regułę, że codziennie każda z nas przynosi do biura coś słodkiego, żebyśmy mogły mieć zapas cukru zawsze uzupełniony. I dzisiaj ciasteczkami częstuje nas Paulina. Cześć, Paulina.
Cześć.
Paulina jest naszą specjalistką od układania treści marketingowych, wspiera nasz dział marketingu. No i na samych chyba jako konsultantka świetnie trafia do klientów swoimi treściami. Teraz Wam pokażę pomieszczenie socjalne, gdzie mamy pyszny ekspres do kawy i lodówkę, a niedługo jeszcze uzupełnimy go o kuchenkę, zlew i zmywarkę. I w pokoju socjalnym spotykam Beatkę. Cześć!
Cześć, cześć.
Beatka właśnie dostała karteczkę z naszego programu Szczęśliwa Krówka za to, że codziennie się uśmiecha i zaraża nas wszystkich optymizmem. I teraz Beatka może wymienić karteczkę na pyszną krówkę, gdzie jest napis Szczęśliwa Krówka, dziękuję za Twój wkład.
Dziękuję.
Słyszałam, że niektórzy sami piszą te kartki, gdy spada poziom cukru, ale to chyba tylko plotki. I jest też Ania przy naszej pracowniczej biblioteczce.
Cześć.
Ania sobie wybiera książkę. Większość książek zapewniła nam firma, ale też wiele z nich dostało drugie życie ponieważ przynieśli je pracownicy. Ania, co tam sobie wybierasz?
Myślę, że dzisiaj sobie postawię na klucz do szczęścia. To, co właśnie odczuwam, to hicz. Jest jednym z określeniem duńskich słów. To określenie na uczucie szczęścia, ciepła, komfortu i bezpieczeństwa.
Super. To co? W takim razie idziemy zwiedzać dalej. O! <laughs> Cześć Justyna. Justyna pracuje z kluczowymi klientami u nas w firmie, którzy często mają dość wyjątkowe potrzeby. Gdzie idziesz?
Właśnie idę na spotkanie do szefa w sprawie nowego projektu.
Super. Drzwi do biura szefa są zawsze otwarte, także każda z nas śmiało po jakiejś ważnej rozmowie może się tutaj udać i nowe pomysły przedstawić.
To ja uciekam. Na razie.
To co? Powodzenia, miłego spotkania w takim razie. Dobra, idziemy dalej i teraz ostatni punkt, przedostatni punkt na naszej liście. Pokażę Wam pokój dziewczyn w dziale administracji. Cześć! O, jesteśmy tutaj. Gosia jak zwykle zagadała się z dziewczynami, więc musiałam po nią przyjść, żeby ją zabrać do pracy. I u dziewczyn z administracji mamy wszystkie narzędzia, które nam są potrzebne do pracy i Gosia właśnie troszczy się o to, żebyśmy zawsze na biurkach miały wszystko, co potrzebujemy w ciągu dnia.
Zostawię ci jakiś długopisik.
Tak, bardzo chętnie, dzięki. To teraz czas, żebym powiedziała, dlaczego ja wybrałam Meringer. Wybrałam Meringer dlatego, że jesteśmy zespołem i wszystko robimy zespołowo, pracujemy zespołowo. Jakby nigdy z niczym nie zostałam sama. No to co, wracamy na salę sprzedaży. I właśnie trwa u nas spotkanie przełożonej Ilony z Paulinką, jedną z nas, na temat wyników z poprzedniego kwartału. Wspólnie omawiamy to, co się udało, to, co się nie udało i co mogłyśmy zrobić lepiej. I zawsze jeśli zabraknie nam chociażby kilku procent do realizacji planu, no to wspólnie analizujemy, dlaczego tak się stało i co możemy zrobić w przyszłości, żeby osiągnąć wynik. I to chyba wszystko na dzisiaj, także dziękujemy. Cześć!